Dwa seanse za mną. Dzień dobry. Mam czyściutkie, umyte pędzelki. Wstałam niedawno dosłownie. Jest mi trochę zimno, bo zmniejszyłam sobie ogrzewanie w mieszkaniu. Trochę zakręciłam grzejniki, bo tak, na czwórce i na trójce są zbyt gorące, a na dwójce są na tyle letnie, że jest mi trochę zimno, więc dobra, przestawię się do tego, żeby było mi trochę chłodniej, bo źle mi jest spać, kiedy grzejniki są gorące, po prostu jest mi <laughs> gorąco, więc muszę troszkę obniżyć temperaturę i troszeczkę się przyzwyczaić do chłodniejszej, bo wtedy jest mi lepiej spać, ale już nie mogę chodzić taka całkiem rozebrana. Mam tutaj kawkę. Dzisiaj, słuchajcie, planuję użyć sobie nowego produktu. Wam pewnie dobrze znany. To jest ten C C Krem od Erboriana zielony, który zmniejsza zaczerwienienia na skórze i wtapia się w skórę. Działa jako taki podkład, który sam się dopasowuje do skóry. Dzisiaj mam też paznokcie. Jak widzicie, zawsze coś ja zrobię z tym jednym paznokciem, nie wiem dlaczego. Będę Was oszukiwać, bo już nagrywałam test na TikToka tego produktu i wiem, jak działa i jest dość mocny, a ja też chyba trochę za dużo założyłam, nałożyłam na pierwszy raz. Ale dobra, dzisiaj zrobię takie drugie podejście, nałożę go troszeczkę mniej i chciałam z Wami pogadać, bo tak, mam kilka update'ów życiowych. Po pierwsze, umówiłam się do derma- dermatologa na końcową wizytę, więc na pewno Was zupdate'uję co i jak z moją cerą, bo no, nagrałam rolkę na TikToka, że koniec leczenia, bo miał być koniec leczenia, ale lekarz zobaczył u mnie jeszcze jednego pryszcza i powiedział, weź jeszcze jedno opakowanie, bo no po prostu szkoda by było to zaprzepaścić, że już, o widzicie, on się wtapia, że już tyle czasu to brałam i jeszcze coś mam, więc jakby dowalmy sobie jeszcze, że tak powiem. O, fajnie, jak się tak mniej nałoży, to fajnie to wygląda. Także już teraz mi się wydaje, że chyba oficjalnie będę kończyć, bo po dwóch tygodniach od zakończenia leczenia ym, mam się zjawić u lekarza. Wizytę już mam umówioną, także na pewno Wam powiem co i jak. Nie no, jak się mniej nałoży tego produktu, to jest zdecydowanie lepiej, naprawdę. Chyba jeszcze raz nagram ten test, bo wtedy trochę zepsułam, za dużo nałożyłam, tak mi się wydaje. To jest pierwszy update. Drugi update, nowy rok, nowa ja, czyli słuchajcie, odstawiłam antykoncepcję hormonalną. Wreszcie. Zbierałam się do tego co miesiąc, dosłownie. Brałam ją w sumie od lutego ubiegłego roku i teraz skończyłam, czyli jest styczeń.
Czyli no nie brałam nawet roku, ale długo za długo. I chcę o tym też zrobić oddzielny film, jak ja przechodziłam to na początku, w trakcie, całe to branie, po co to w ogóle mi było i tak dalej. Dobra, lecę z makijażem. Jeszcze jest kilka kwestii do obgadania, ale to chciałam Wam pokazać, jaki jest efekt na skórze. Bardzo, bardzo naturalny. Dosłownie jakbym nic na skórze nie miała. Ej, fajnie, lubię taki efekt. Będę lubić się z tym produktem. Dojechałam na miejsce. Widzę, że jest dość chłodno. Kawałeczek się muszę przejść, ale niedaleko. Słuchajcie, mamy sobie skórzane, spo... skórzane spodnie i pod nie nałożyłam takie kolarki, które sobie sama zrobiłam, czyli po prostu ucięłam leginsy nad kolanem i takie coś mam. I mam dłuższe skarpetki. Gdzieś zgubiłam te moje najdłuższe, nie wiem gdzie one są, ale dobra. E, pod tą bluzką z krótkim rękawem mam jeszcze długą bluzkę, to zresztą później zobaczycie, żeby na pewno nie zmarznąć. Widzę, że ludzie są dość naubierani, ale no chyba jakoś bardzo, bardzo zimno nie jest. Dzisiaj znowu sobie, słuchajcie, stanęłam po chińsku, ale tutaj, tu ja widzę, że wszyscy stoją jak chcą i tu żadne zasady w ogóle nie obowiązują chyba nigdy tak naprawdę. No. Nie wiem, jakie jeszcze paznokcie będę robić. Jak zawsze. Zmokłam, słuchajcie, deszcz się rozpadał. Mieliśmy robić jeszcze stopy, ale się <laughs> listka walnęła i nie zapisałam gdzie na stopy, także na stopy muszę jeszcze raz przyjechać. W piątek. Tak, i zrobiłam takie Barbie Pink. Nie takie naturalne, różowe jak zazwyczaj, tylko takie właśnie Barbie Pink bardziej. Przyjechałam jeszcze pod paczkomat, bo zamówiłam sobie prześcieradło, bo moje już jest zajechane, że tak powiem. Oczywiście zawsze musi być to na samym końcu. Zamówiłam prześcieradło z Ikei, takie jak miałam. Później Wam pokażę, co mi się stało z poprzednim prześcieradłem, ale zamówiłam takie samo. Tutaj możecie zobaczyć, jak sobie wpiszecie na stronie Ikei, bo to jest Ikei, to od razu Wam się wyświetli. Zamówiłam takie samo, bo ono jest bardzo trwałe. <laughs> Jest bardzo trwałe i miałam je, odkąd się tutaj wprowadziłam, czyli już ponad pięć lat i mam nadzieję, że nie zmienili żadnej jakości tego. Także zaraz wrzucę to do prania i może jeszcze dzisiaj sobie zmienię. Przybrałam i Kupiłam kilka rzeczy, ale w ogóle jak coś wam pokażę, to mi nie uwierzycie, bo robiłam to pierwszy raz. Ale to zaraz, najpierw zrobię coś, czego nie lubię robić i czego nigdy prawie nie robię. Może ze trzy razy w życiu to robiłam. A te papryczki zielone os z ostrym, ostre w Carrefourze. <clears throat> Kocham je, dawno ich nie jadłam, ale kocham. Czyli słuchajcie, będę gotować ziemniaka. Jednego, tyle mi starczy i to pewnie będzie za dużo. Do czegoś, co zrobiłam wczoraj. Ogólnie nie lubię, znaczy ziemniaki lubię, ale nie lubię, wiecie, dużo roboty jest po prostu z nimi. Biorę sobie jednego ziemniaczka i jednego sobie ugotuję. Czy ja to zrobię nożem? Tak, pół ziemniaka pójdzie. Dobra. Zrobię tak, jak umiem. Nie jestem za dietą z jedzeniem ziemniaków często, bo one wymagają dużo czasu, mają wysoki indeks glikemiczny, przez co też są sycące, ale później szybko chce się spać. Znaczy szybko, no po prostu tak zapychają, także tak będę gotować jednego ziemniaka. I zawsze tak robię. Mi się nawet, e, jeżeli jestem sama, to nie opłaca mi się nawet um, kupować ziemniaków, bo gotować jeden bez sensu. Ale naprawdę. Starczy ze mnie, myślę. O kurde, chyba trochę przesadziłam. Boże, z ilością płynu do prania. Mam nadzieję, że to się ogarnie. O matko, a jak nie? Wyjdzie mi wszystko bokiem? Ojejku, gorące. Dobra, mam nadzieję, że to się ogarnie. Dobra, słuchajcie, pochwalę się Wam moim pierwszym w życiu barszczem czerwonym. Robiłam go wczoraj z mamą na telefonie, na kamerce i mi wszystko mówiła, co i jak robić, bo ja oczywiście nie umiem robić takich rzeczy, bo bardzo rzadko po prostu też robię zupy, ale to wcale nie było takie proste jak barszcz, ale powiem Wam, że wyszło tak epickie i tak pyszne, że jestem z siebie naprawdę bardzo, bardzo dumna. Ale nie wiem, kiedy następnym raz będę to robić, bo naprawdę dużo bałaganu i dużo roboty, ale oj, pyszka. Ej, no zobaczcie, wygląda to całkiem przyzwoicie, muszę przyznać. Jestem dobra w te klocki. Było pyszne. Widać? I chyba pierwszy raz w swoim całym życiu, jedząc cokolwiek, nie uwaliłam się wszystkiego dookoła. Dosłownie byłam pewna, że tutaj zaraz będzie barszcz, ale nie, nie ma. Na sobie też nie mam. No może na ustach. Kto ogląda vlogi na bieżąco, ten wie, co robię. Takie fajne, słono-słodkie, zdrowe przekąski z daktyli, masła orzechowego, soli i gorzkiej czekolady. W którymś jednym z vlogów były te przekąski i nawet w którymś Wam powtarzałam, że Sypię tak dużo, bo ta sól i tak nie, nie wszędzie osiada, ale polecam Wam w ogóle zamiast do lodówki to włożyć do zamrażarki. Wtedy w ogóle jest najlepsze. Dobra, już mi prześcieradło wyschło, więc zaraz sobie zmienię i od razu Wam pokażę, co mi się stało z tym. O, już taka dziura. Ono jest jak coś poplamione, takie trochę tutaj ciemniejsze, bo spałam w samoopalaczu, już stwierdziłam, a tam już i tak do wywalenia. Także, no, ale takie jest <laughs> zajechane. I gumki też się rozciągnęły po bokach. Dobra, nałożyłam, nawet minimalnie przeprasowałam. Także elegancko. O, coś tutaj tak średnio. Dobra. Ktoś się ostatnio pytał pod jednym z ostatnich vlogów o Instagrama tego ginekologa, od którego czerpię bardzo dużo wiedzy. Więc powtarzam jeszcze raz, doktor Tadeusz Oleszczuk, możecie znaleźć u mnie w obserwowanych. I w ogóle chciałam Wam pokazać, bo to też jest probiotyk jakby z jego polecenia, z tej marki Joy Day. I tak on wygląda. Zresztą pamiętajcie, w jednym z ostatnich vlogów ja go kupowałam. Znaczy w jednym z ostatnich. I ja już go wypiłam. Nie mogłam się przyzwyczaić, a teraz to już normalnie mi smakuje. Smakuje jak jakieś zgniłe owoce i w ogóle śmierdzi, ale już się tak przyzwyczaiłam, że nawet czasem mam na niego ochotę. No a kupiłam w Rossmannie, bo akurat był dostępny. Jechałam na Powiśle do sklepu biegacza, bo muszę zareklamować mojej mamy buty, bo mi dała. Także pędzę. Pada deszcz, także super. Wpadłam jeszcze do Rossmanna po ten probiotyk, który mi się skończył. Jest on w cenie czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest jeszcze jakiś taki z ashwagandą, ale ja ashwagandę i tak biorę oddzielnie, więc e, biorę ten, co po prostu brałam. Dobra, także oficjalnie taki baby, baby pink na rękach i na stopach. I teraz uwaga, zza kulis tak powstają zdjęcia. <laughs> Masakra, co? Lecę wysyłać paczki dla widzów pojedynczo, bo muszę jeszcze etykiety wygenerować do pozostałych trzech. Dobra, i ostatnie dwie wygenerowałam kody, siedząc w samochodzie, także lecę zanieść. Dobra, wszystkie paczuszki nadane. Także Wam dziękuję bardzo za wzięcie udziału w konkursie. I ten, kto nie wygrał, wiadomo, dużo osób, to nie przejmujcie się, na pewno będą kolejne konkursy. Głos. Szykuję dla Was kolejne rozdania.
Ale chrupie. Jest tak pięknie, że normalnie aż wyszłam się przejść, sama w to nie wierzę. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami po kilku dniach i ten widok może oznaczać jedno. Tak, znowu jadę do domu, <laughs> później wam trochę więcej powiem dlaczego, co i jak. Pakuję się trochę, chcę też kosmetyki wziąć, co to mama mnie prosiła. Lena chciała maskę do laminacji, więc biorę ją to, tą z Neboa, jej tą z Neboa. Nie wiem, czy coś jeszcze. A, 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 chyba nie. Dobra. Znowu pakuję jedzenie. Jeszcze mleko na kawę będzie, także nie chcę, żeby to się zmarnowało. Sporo rzeczy muszę zabrać. No, ale cóż. Dobra, przynajmniej się nie zmarnuje. Bo ja to kupowałam i tak z myślą, że pojadę do domu i chociaż nie będę e, zakupów robić, nie? To już sobie zabieram swoje jedzonko, warzywka. Jak czegoś nie będzie, to, to będzie, bo ja to przywiozę. Kolejne marcheweczki, a jeszcze tutaj jakieś rzeczy, resztki z zupy, bo mama to wykorzysta, żeby też się nie zmarnowało. Chlebek, który kupiłam wczoraj. Eee, te kiełbaski wegańskie, do kiedy one są? Data ważności? dwudziesty siódmy. Okej. Trochę, troszkę za małe to zrobiłam, ale... Dobra, niektóre rzeczy zaniosłam, niektóre jeszcze niosę. I jadę. Jestem. Stoję i mam dużo czasu. Eee. Bo po pierwsze mam dentystę znowu i znowu nie chcę, żeby mi wizyta przepadła. Z Leną będziemy nagrywać. Mamy tam kampanię do nagrania. No i jeszcze kilka innych takich powodów, ale... Brzuch mnie boli, nie wiem, czy to macica, czy to jeszcze brzuch z nerwów, w sensie żołądek, ale chyba żołądek też z nerwów. Zjadłam sobie to, bo w sumie rano wypiłam tylko koktajl białkowy i zjadłam trochę warzyw. No i z, z pięć orzechów, ale to bardzo lubię. Blisko Syberii, mega zimno. O! Ledwo weszłam, ale wszystko wniosłam za jednym pociągnięciem. <laughs> Lena, masz dla ciebie.
Co? <gasps> Maska do laminacji? Tak, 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 tak. Czekaj, chodź.
Chodź, spróbujesz smaczka takiego.
Chodź. Chodź, chodź.
No toż otwórz to. Ale coś fajnego. O, już uważaj, bo on tam, żeby złapał.
Dobry. A dla kukunia cio też to?
Inne mam. A to dla bezzębnych.
Poczekaj, niech dojdzie.
A to dla kukuni.
Pokaż.
Też takie w paście dla bezzębnych.
Kukuniu, patrz, patrz.
Jeszcze to dla mamy. Znowu kradnę piżamę od Leny. Z długim rękawem.
Ej, bo jak będziemy nagrywać to ze Stitchem, to ja mam bluzkę i...
Wiem! Lena znowu prowadzi sobie live'a.
Jezu, nie no, gdzie to jest? Ja zaraz wariuję.
Będziecie na vlogu moim na YouTubie.
Mam.
O, dzięki.
No ale siedź tu.
Pozdrawiam wszystkich z live'a. Będziecie mogli u mnie na YouTubie się zobaczyć.
Klaudia? Co ty robisz?
Nic.
No dobra, więcej.
Ja głodna z Warszawy przyjechałam, niedożywiona.
Ty masz urodziny dwudziestego dziewiątego maja.
A S M R. Kto lubi A S M R? Lena, lubisz A S M R?
No lubię nagrywać.
A oglądać jedzeniowe?
No ja oglądam cały czas mukbangi jakieś.
Nie tak, że.
No ja tak <laughs> ten. Masz chłopie. Inter?
Nie jem, ale podjem. Powiem tak, zaleczyłam zęba. trzysta pięćdziesiąt złotych mnie to kosztowało.
Ile?
I trochę czuję chyba źle dopiłowany trochę.
Ja powiedz spróbuję.
Dentystka powiedziała, że wszystko dobrze, to już zostaw tego zęba, tam już nie ma co piłować, więc chyba się muszę przyzwyczaić, że coś tam czuję. Mamo! Patrz, wygrałam tą dychę, Lena mi dała. Wygrałam zakład i dała mi dychę. No, taka była gra.
Mm, money, money, money.
Lena! Must be funny in the rich man's world.
Money, money. Klaudia, mogę iść po te rzeczy Disneya?
Nie, bo jest zimno.
Ja pójdę.
No to idź. Z tyłu za siedzeniem, znaczy za tym od y, pasażera. Tylko żebyś nie pomieszała, bo tam są dla dwóch osób.
Się wstydziła. Dość, że ona nie ma pieniędzy, to ty jeszcze z niej wyciągniesz.
Mamo, ona sama do mnie zadzwoniła, chciała być chytra, mnie przechytrzyć na zakład, a ja byłam, mamo, ja jej nie tyle dałam, a ja byłam mądrze, ja, ja jej nie tyle dałam, a ja byłam mądrzejsza, wygrałam zakład i to jest moja wygrana.
Ty powinnaś jej jeszcze dać, wiesz? Jeszcze więcej.
Ja jej nie tyle dałam, ja jej dupę myłam, jak była małym obsrańcem. Do dzisiaj pamiętam jej sraczkę pomarańczową na plecach.
A twoja była różowa.
I jak mi się zżygała do gęby. Dziękuję. Nie mam w ogóle żadnych skrupułów. Tak, o tobie mówię.